Halo, halo, dzień dobry widzowie, witajcie na zniszczonej Smilelandii. Słuchajcie, dzisiaj będzie wielki, ogromny dzień, bo będziemy odbudowywać całą wioskę. Tej dziury, którą teraz widzicie, już nie będzie. Ona będzie cała zamurowana. Normalnie zrobimy wszystko, żeby odbudować tą wioskę jeden do jednego, taka jaka była, taka będzie. Ale słuchajcie, sam tego nie zrobię, we dwoje też tego nie zrobimy, więc postanowiłem, że wezmę mój dobytek życia, wszystkie szmaragdy, sześćdziesiąt cztery sztuki i dam y, villagerom. Dam villagerom, żeby mi pomogli. Mam nadzieję, że będą chętni. Jak oni zobaczą szmaragdy, to oni będą tak zasuwali, że ta wioska powstanie w, gmi- w gmieniu oka, w mgnieniu oka. O tak właśnie. Także słuchajcie widzowie, zróbmy najpierw wyścig do tego fioletowego bloku. Kto będzie szybszy? Wy klikający łapeczkę, czy ja tam dobiegający? Zaczynamy za trzy, dwa, jeden i startujemy! Ej, nie, nie, jeszcze w ekwipunek przez przypadek wszedłem, ale biegnę, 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 ja się nie poddam, jestem, jestem, <laughs> haha, chyba wygrałem, co? Wygrałem z wami czy nie? Możecie dać znaka w komentarzu, no i oczywiście widzowie, zawiedliście mnie, zawiedliście mnie ostatnimi czasem, yy, cza, cza, czasami? Nie wiem, yy, o, no ostatnim czasem mnie zawiedliście, zapytacie się, ale dlaczego, Sebek, co my ci zrobiliśmy? Ano, ano nikt się nie zgłosił do odbudowy wioski, jestem na was zły, myślałem, że my, my normalnie rodzina jakaś, albo przyjaciele przynajmniej, a tu nic, nie chcecie mi pomóc, no to nie, to, to trudno się mówi, ja wezmę villagerów i villagerowie mi pomogą, tylko uważajmy, nie spadnijmy, bo jest bardzo, bardzo wysoko, a mamy tu tylko jeden blok. Słuchajcie, oprócz tych szmaragdów przygotowałem też bloki budownicze. Zobaczcie, w tych skrzyneczkach mamy pełno bloków budowniczych, każdego koloru, najwięcej chyba ziemi jest, no i tutaj ta druga skrzynka wygląda tak samo, także będziemy odbudowali całą wioskę. Mam nadzieję, że nam to szybko wyjdzie, także nie traćmy czasu i biegnijmy po villagerów, a zanim tam jeszcze do nich dojdę, to też nie zapomnijcie wcisnąć subskrybera takiego czerwonego, jaki wam właśnie wam się teraz wyświetla. E, on jest czerwoniutki, jak go klikniecie, to się zamieni na inny kolorek. Nie wierzycie, to sprawdźcie, zobaczcie sobie. No i oczywiście wiecie, dobijamy trzysta tysięcy, na trzysta tysięcy, jak e, już wam mówiłem, to, to, to szykuje się fajna niespodzianka, także kliknij, jeżeli możesz, jeżeli chcesz oczywiście, a my biegnijmy. Biegnijmy do villagerów. O, tutaj jest Kazik. Dobra, Kazika znam, Kazik zwoła mi wszystkich villagerów. Halo, halo, panie villagerze, panie villagerze, dzień dobry, witam, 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 witam. Potrzebuję pańskiej pomocy. Musi pan zebrać wszystkich villagerów. Ja, ja rozdam wam szmaragdy. Rozdam wam szmaragdy, mam ich naprawdę sporo, zobaczy pan, e, to będzie z milion szmaragdów. Dam je wszystkie panu, gdy e, pańscy koledzy pomogą odbudować całą wioskę na Smilelandii. Co pan na to? Pomożecie czy nie? Czekajcie, zobaczymy, co tu villager odpisze. Ja już szmaragdy schowam, E, dobrze, powiem wszystkim e, we wiosce. Dobra, to weź ich tam wszystkich zwołaj, a ja poczekam. Idę po Smileslowa, także działaj tam, działaj tam, zwołaj wszystkich, zobaczymy, czy wszyscy przyjdą, a my chodźmy do Smileslowa domu, e, tutaj powiedzieć mu, że odbudowujemy, zaczynamy odbudowywać całą wioskę. Mam nadzieję, że będzie zafascynowany, że będzie zadowolony, tylko gdzie on jest? Gdzie on tutaj mieszka? Halo, Smileslow, jesteś tu? E, halo? Ej, chyba mnie nie słyszy. Dobra, wchodzimy na górę. Może śpi u góry, bo tu już jest rano, e, taka pora poranna, dopiero siódma czy ósma godzina rano, także wiecie. O, siemano Smileslow, siemano. Słuchaj, e, dzisiaj będę odbudowywał całą wioskę i nie sam, nie sam. Będę miał villagerów do pomocy i będą mi wszyscy pomagali. E, co ty na to? Jesteś zadowolony czy też nie? Smileslow sobie tutaj był elegancko, chyba coś nagrywał, bo to jest taki green screen, na którym do was nagrywa. Co ty gadasz? Super. No, no, no. Słuchaj, jeżeli chcesz, to możesz pomóc. Możesz iść z nami. Normalnie pobudujemy tutaj całą wioskę i zobaczymy, czy damy radę ją dzisiaj odbudować, bo taki jest plan. Taki jest plan, musimy ją dzisiaj całą odbudować i zobaczymy, czy nam wyjdzie. Chodźmy zobaczyć, czy villagerowie się zebrali. Także Smileslow, jeżeli chcesz, to możesz pomóc, jeżeli nie, to nie. A ja idę, idę, schodzę tutaj i zobaczę, czy villagerowie już przyszli. Halo, panowie villagerowie, jak tam? Udało się zebrać wszystkich? Czekajcie, idziemy do nich na wioskę. Nie wiem, czy Kaziu, Kaziu ich zwołał, czy nie. Oni go generalnie się słuchają, ale teraz, teraz może być problem. Dobra, idziemy tu. Halo, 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 panowie, gdzieście się pochowali? Ej, nie ma tu żadnych villagerów, co jest grane? Na wiosce nie ma żadnych villagerów. Ej, gdzie oni się wynieśli? Villagerowie, obiecaliście pomóc, mam dla was szmaragdy. Chodźcie tu. Ej, ta, tam idą, tam idą, to ci wszyscy villagerowie, którzy chcą pomóc. Villagerowie, chodźcie za mną, mam pełno szmaragdów. Za mną, za mną, zapraszam tutaj, tędy. Pokażę wam, gdzie są bloki. Chodźcie, chodźcie. Villagerowie idą elegancko, zobaczcie, jaka zgraja, jaka ekipa. Ale czekajcie, tędy my nie przejdziemy, bo ci villagerowie słabo skaczą. Dobra, rozwalmy tutaj szybę, rozwalmy szybę, przejdźmy szybą. Tutaj, tędy zapraszam panów, zapraszam, zapraszam. Tędy przejdziemy, zmieścimy się. Chodźcie wszyscy, chodźcie wszyscy. Bloków wystarczy dla każdego. Naprawdę jest ich dużo, także ja jestem zadowolony. Chodźmy tu, pokażmy im bloki, niech wezmą je w rękę i normalnie zaczną odbudowywać wioskę. Ja będę nadzorował, będę kierownikiem budowy. Ej, villagerowie, nie spadajcie na dół! Ej, co jest grane? Oni pospadali na dół. Ajajaj, dobra, na dwóch nie przyjdzie. Słuchajcie, villagerowie, tutaj macie y, bloki normalnie. Weźcie sobie, ile tam potrzebujecie. Ja też sobie tutaj parę wezmę. Okej, tyle powinno wystarczyć. Bierzcie wszyscy ze skrzyneczki, a ja sobie bloki pozamieniam. Dobra, po jednym, po jednym, cyk, fuch, tutaj jeden, tutaj jeden, tutaj też jeden, tutaj jeden, tutaj jeden. Okej, po prostu zróbmy tutaj pełno ziemi. Z powrotem musimy przywrócić to do normalności, bo to nie jest normalne, że pod nami jest taki spad, a my na jednym bloku jesteśmy. O, villagerowie wzięli do ręki, zobaczcie ten, e, ziemię.
I zaczynają budować. Panie villagerze, proszę zacząć jak najszybciej budować, a ja idę, a ja idę jeszcze po, po, po Alka. Słuchajcie, tam jest Alek i on pomaga Patrycji odbudować dom. Zobaczymy, ile on tam odbudował i, i czy nam pomoże. Niech najpierw pomoże nam całą wioskę odbudowywać. Villagerzy już działają tam wszyscy, robią normalnie ziemię, kładą. Także idę jeszcze po Alka i zaczniemy wszyscy robić. Ja też villagerom pomogę, żeby było szybciej i mam nadzieję, że szybko to zamurujemy wszystko, chociaż bloków tu jest naprawdę milion do postawienia. Przydałaby się nam jeszcze pomoc wasza, normalnie widzowie, ale wy nie chcecie, no to, no to trudno się mówi, przykro mi będzie, ale, ale trudno się mówi, damy radę sami, poradzimy sobie sami, zobaczycie, odbudujemy całą Smilelandię. Czekajcie, gdzie jest Alek? Alek, Alek, halo, słyszysz mnie? Czekajcie, idę do niego, gdzieś on tam się chowa, ej, chyba go widzę, okej, tam jest, tam jest u góry, dobra, halo, halo, Alek, halo, dzień dobry, dzień dobry, widzę, że odbudowujesz, pomagasz Patrycji odbudować cały domek, elegancko, to mi się podoba.
Cześć, Sebek, co, co się dzieje? No ja tu czasu nie mam, zarobiony jestem, coś ważnego?
E, tak, bardzo ważnego. Słuchaj, zwołałem zgraję villagerów, którzy nam pomagają odbudować całą Smilelandię. Tu za chwilę będzie pełno ziemi, wiesz?
A no to bardzo dobrze, bo ja to już zacząłem odbudowywać, teraz twoja pomoc, villagerów.
No, no ja widzę, widzę, Patrycji dom tutaj do, trochę masz już odbudowane. Ja ci też mogę pomóc, tutaj podłogę zrobimy elegancką i pod spodem villagerowie dadzą ziemię. Zobaczymy, czy uda nam się to dzisiaj wszystko odbudować. No nie wiem, jest trochę roboty, trochę bloków do postawienia jest, ale bądźmy dobrej myśli i miejmy nadzieję, że nam się to uda. Jesteśmy kozakami, jesteśmy prosami, więc powinno nam się to udać.
No oczywiście.
Alek, dawaj, działamy szybko, odbudowujemy na pełnej petardzie, bo nie ma czasu czekać tutaj i zwlekać. Ja teraz pomagam Patrycji dom odbudować, ale zaraz pójdę villagerom pomóc normalnie i zobaczyć, jak oni tam działają, bo muszę też ich pilnować, nie? Ja im płacę szmaragdy, także...
To potrzebujemy tylko di- ten, dirta pod spodem, bo się dom zapadnie potem bez dirta.
Tak, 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 ja mam tutaj dużo dirta, chodź cię zaprowadzę, chodź ze mną, ty. Tam ja mam całą skrzynię materiałów budowlanych, także będziesz mógł sobie wziąć, villagerowie już sobie zabrali ziemię i skontrolujemy ich, jak oni tam działają.
Okej.
Dawaj tędy, a nie, tędy nie przejdziemy, dobra, przepłyniemy. Hop, siup, szybko, szybko, płyń, Sebek, płyń, płyń, elegancko, okej.
A ja płynę za tobą tutaj.
Dawaj, dawaj, Alek, idź, idź, chodź, yy, znaczy chodź, chodź za mną tutaj, <laughs> elegancko. Dobra, te ślady też będziemy musieli rozwalić, postawić tu normalną ziemię, żeby trawka urosła, to wszystko odbudować, to wojsko generalnie zniszczyło, ale to później, to później, na razie działamy tutaj ze ziemią, dobra, elegancko.
Biegnę, biegnę. Ale to potem. Ta dziura ważniejsza jest w sumie, wiesz?
Tak, ziemia jest najważniejsza, zobaczmy, co tutaj villagerowie zdziałali. E, e, czekajcie, musimy tu podejść, bo kawałek... Wow, ej, villagerowie działają i to nieźle! Ile oni ziemi postawili, widzisz to?
Ty, ale odbudowali już, no.
Elegancko, panu, panowie, panowie, to mi się podoba. Chyba się podzielili, bo ich było dużo więcej i jedni poszli gdzieś indziej, ci poszli tutaj. Wszyscy budują. Zobaczcie, ile ziemi powstało. Ej, naprawdę dużo.
Wow.
Normalnie złączyła się prawie cała wioska, ale elegancko.
I to niedługo będzie cała ta Smilelandia, w końcu.
No i to... Ty, to mi się podoba. Słuchaj, ej, bierz bloki, bierz bloki i zaczynamy budować. Bierz, oj, ziemia zabrana, czekaj.
Dobra, lecimy, dawaj, dawaj, bierzemy.
Tu, tu została ostatnia ziemia i tutaj jeszcze masz. Tutaj masz pełno bloków. Dawaj, idziemy odbudowywać może, może mój domek.
Okej.
Co ty na to?
No to dawaj, to biegniemy do ciebie, tylko trzeba się dobudować.
Dobra, villagerowie, działajcie tam, działajcie, ale szybko, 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 bo musimy odbudować całą tą wioskę. No i z villagerami to mi się podoba, taka robota to idzie jak złoto. Dobra, idziemy na drugą stronę, bo po drugiej stronie był mój domek, ale niestety już go nie ma. Będziemy musieli go odbudować w całości, także Alek, zabieramy się za robotę. Nie, czy...
Budujemy.
Ej, nie mam czerwonego bloku. Masz czerwony blok, wziąłeś może?
No, ja mam czerwony blok.
To elegancko, to elegancko, dobra, no to budujemy się dalej, zaraz mi go dasz i sobie będziemy budowali. Okej, tutaj też zabudujemy pod wioską.
No i elegancko.
Alek, pod wioską też będzie trzeba ziemię postawić, wiesz? Żeby...
No tak, ale to potem zrobimy. Zasypiemy całą tą dziurę.
Tak, tak, żeby ta wioska cała normalnie była zreanimowana, odbudujemy ją całą i zobaczycie, widzowie, będą fajne odcineczki się tutaj nagrywały, bo my nie zmarnujemy tej wioski. My tyle czasu na nią poświęciliśmy, że my nie zmarnujemy tej wioski. My ją całą odbudujemy, zobaczycie, mój dom będzie jeden do jednego taki jak był, taki będzie. Także na razie działamy, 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 odbudowujemy, o, elegancko.
Dobra, to co, Sebek, w tym miejscu tu będziemy budowali, w tym miejscu tutaj.
Eee, tak, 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 w tym miejscu tutaj mój domek był, także budujmy, stawiajmy mój domek, elegancko, tu już ziemia powstaje, zobaczcie, i, i ziemia mi się skończyła, dobra, jeszcze mam jeden stack.
To spokojnie, jeszcze ja mam ziemię, jakbyś potrzebował.
No to super, super, okej, teraz potrzebuję czerwonych bloków, zacznę już sobie jakiś domek budować, żeby w ogóle mieć dach nad głową, nie? Nie musi być taki duży jak wcześniej był, e, dopiero później wybuduję taki jak był, ale na razie taki, żeby móc w ogóle zasnąć. Ty daj mi bloki czerwone, daj mi bloki czerwone, dawaj szybko, no.
Bloki czerwone, a już ci rzucam, już spokojnie.
Tutaj taki, taki blok, nie? Taki czerwony, betonowy. To jest takiego miałem.
Trzymaj, łap.
O, dzięki, dzięki bardzo, dobra, superancko. Mamy bloczek, więc możemy zacząć budować. Mój dom będzie na przepaści. Gdzieś tutaj w tym miejscu, ładnie, pięknie, wybudujmy go całego. Poczekajcie, muszę podejść trochę dalej. O, tutaj, to, to, to. O, no i super, panie, ale będę miał super dom. Będę znowu mu miał dach nad głową i nie będzie kapało, bo na razie to pod mostem takim spałem. No, wiecie, nie mamy na razie gdzie spać, nie mogę się nawet przenocować ani u Smajslowa, ani u Patty, bo oni też mają domy porozwalane i wiecie, nie wiadomo kiedy to się zawali, ale my to odbudujemy.
No w sumie mamy jeszcze naszą chatkę, tą z dirta.
Co, co? A z Dirta, no ale tam z Dirta to wiesz, tam śmierdzi w ogóle, nie?
No tak, no to trzeba odbudować tak porządny dom.
Da, dawaj mi bloki, dawaj mi bloki, potrzebuję więcej bloków. Mój domek...
Jeszcze więcej potrzebujesz, ty, mi zostały jeszcze dwa staki tylko.
Tak, mój domek już jest wyznaczony. Słuchaj, weź zacznij tu stawiać...
Raz i dwa.
E, stawiać ściany i powiększ ten domek, a ja idę zobaczyć do villagerów, dobra? Jak oni sobie radzą.
Dobra, to jednak ja buduję.
Muszę ich pilnować, bo ja im płacę szmaragdy i żeby oni, wiecie, czasem nie odpoczywali czy coś, oni muszą robić. Muszą robić jak najwięcej. Także chodźmy zobaczyć, jak oni tutaj działają. Czy oni już postawili tu y, jakieś większe pole? Czekajcie, chyba tak. Chyba postawili większe, coś mi się tak przynajmniej wydaje. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Trawa zaczyna odrastać, ale super! Będzie z powrotem wioska nasza. Będzie trzeba ogród zrobić taki, jaki był, serduszko. Przestań budować. Co? Ej, co jest grane? O nie, o nie, to ta wiedźma chyba napisała mi to na środku ekranu. Widzicie? Przestań budować. Ale dlaczego? Wiedźmo, o co ci chodzi? To jest wiedźma w ogóle? Ej, co jest? Ej, pa padł villager, widziałem to, normalnie rozwaliło villagera. Czyżby to była ta wiedźma? Ej, co ta wiedźma robi? Bo ja rozwalę. Co? Nie, nie, nie! Nie, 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 nie. Eee, pani, pani, pani kochana, ja, ju, ja już e, przestajemy. Villager padł. No tak, villager padł. Widziałem, że villager padł. Dobra, e, pani Magio, pani Magio, czy jak się pan do pani zwracać? My już nie będziemy. Przestajemy odbudowywać. Villagerowie, villagerowie, ja wam dziękuję bardzo. Już nie trzeba, już nie trzeba. Wystarczy. Proszę tutaj szmaragdy do zapłacenia. Chodźcie tutaj. Teraz inni padną. Co? Nie, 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 nie. Villagerowie, nie padajcie, nie padajcie. Padli wszyscy. Ej, ej, panie, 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 jeden został, jeden został, gdzie on jest? Gdzie on jest? O nie, on też padł, nie ma, nie ma tych villagerów, którzy mi pomagali. Nawet im nie zdążyłem zapłacić, a tyle zrobili. Nie mogę odbudowywać wioski. Ta kara dla was. Co? To kara dla was! Ej, nie, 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 ja nie chcę mieć więcej kar. Przepraszam, przepraszam, wiedźmo. Ja już, ja już nie odbudowuję tej wioski. Nie odbudowuję, przestaję, przestaję. A tak dobrze szło, tak dobrze szło. Prawie miałem dom na... Normalnie, e, normalnie miałem prawie dach nad głową. Alek buduje dalej. Ej, co? Nie, Alek, przestań! Alek, nie buduj już, nie buduj, nie, nie, nie. Czekajcie, biegnę do Alka, biegnę do Alka, żeby mu się nic nie stało. Zaraz padnie, nie, nie. Pani wiedźmo, pani wiedźmo, ja już, ja już idę mu powiedzieć, żeby przestał budować. Nie, Alek, nie buduj! Alek, stój!
Co, co?
Stój, nie buduj, nie buduj, nie, nie, nie rób tego, bo padniesz!
Czemu? Dobrze buduję? Okej, dobra, to ja buduję dalej.
Nie, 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 Alek, bo padniesz, bo padniesz, nie buduj dalej. Wiedźma mi wyświetla na środku ekranu, że jeżeli będziemy budowali dalej, to padniesz.
Co ty gadasz?
Nie buduj dalej, bo naprawdę stanie ci się krzywda.
No to najpierw każesz mi pomagać budować, potem mówisz jakieś rzeczy, że mam nie budować, weź się zdecyduj.
Odpuszczamy, słuchaj, wszyscy villagerowie, którzy nam pomagali, padli. Oni już nie żyją. Także jeżeli ty zaczniesz budować i będziesz dalej budował, to padniesz i nie będziesz siebie co...
Ja, jak to padli, co?
No, padli, padli. Naprawdę, odłóż ten blo- blok, bo będzie, będzie problem.
Ej, dobra, to ja odkładam, lepiej niż nic nie robię.
Słuchaj, wiedźma, a ty nie widziałeś tego na środku ekranu, co się wyświetlało, ja, co pisało?
Ale, ale co, co, co na środku ekranu?
Ej, co jest? Nie! Nie, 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 znika, znika to wybudowane, widzisz?
Ej, znika, patrz, tylko tutaj zostało jeszcze.
To ta wiedźma, to ta wiedźma rozwala to z powrotem. Eee, ale co Robimy?
O nie, o nie, o nie.
Nie, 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 to co ja odbudowałem teraz znikło.
To wszystko, co odbudowaliśmy, teraz zniknie.
E, Alek, chodź, chodź na ten plac na środek, zobaczymy, czy on też zniknie.
Ej, dobra, to dawaj szybko, szybko.
Villagerowie odbudowali dosyć duży plac, słuchajcie, na środku wioski. Ja się załamię, jeżeli to zniknie. Ja się załamię normalnie. My nawet wioski Smilelandii nie możemy odbudowywać, bo wiedźma się wkurza i nam to usuwa od razu.
Dawaj, Sebek.
I normalnie villagerów też usunęła. Nie mamy już pomocy żadnej. Ej, nie, to jest jeszcze. Tutaj co villagerowie wybudowali, to jeszcze jest, ale ej, czasem na razie nie wchodź na to, bo słuchaj, to jest świeże, to może zniknąć, więc tak, tak, ale...
To jeszcze jest? Okej, dobra. Tak? E, no co ty gadasz? Skrzynki...
Alek, Alek, uważaj, uważaj, naprawdę, naprawdę, żeby ci się nic nie stało! Ej, co on robi?
Nie no, skrzyni są twoje, to raczej nie są świeże, nie? Czy coś?
Tak, skrzynie są moje, poczekaj, może ja tam spróbuję dojść!
Eee!
Alek, uważaj, bo zaraz, zaraz padniesz w dół.
Ty! Pode mną jest przepaść!
Czekaj, czekaj, ja idę powoli, delikatnie, żeby się nic nie stało.
Dobra, ja, ja wracam, ja wracam.
Dawaj do, dawaj do mnie, dawaj do mnie, wracamy, wracamy, szybko, szybko.
Ja jednak tutaj idę.
Dobra, ja już jestem na rogu.
Dawaj, szło!
Alek, uważaj, to znika, to znika, to ta czarodziejka!
Dobra, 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 chodź tutaj.
To ta czarodziejka robi to, że to wszystko znika. No to mamy duży problem, widzowie, żeśmy narobili sobie pod górę. Ta wiedźma, która rozwaliła, zniszczyła tą wioskę, ona dalej ją niszczy i my nie mamy na to jedno ostrzeżenie. Jakie ostrzeżenie? Jakie ostrzeżenie? Przepraszamy, my już nie będziemy odbudowywali Smilelandii.
Przepraszamy, przepraszamy, proszę, już nie rób nam nic.
My się, my się stąd wyprowadzimy, jeżeli nie będziemy mieli innego wyjścia. Przepraszamy czarownico, przepraszamy wiedźmo. Zostały dwie, dwie szanse. O nie, widzowie, mamy dwie szanse, nie możemy ich zmarnować. Musimy coś wymyśleć, żeby wiedźma nie niszczyła nam tego, co odbudowujemy, albo żeby przywróciła Smilelandię z powrotem, taka jaka była. Skoro ona ma takie moce, to może ją przywrócić. Dobra, Alek, słuchaj, mamy bojowe zadanie.
No i ja...
Musisz widzom napisać, musisz widzom napisać, żeby, żeby, słuchaj, nam podpowiedzieli, co mamy w takiej sytuacji zrobić.
No.
I widzowie, ja na waszą pomoc też liczę. Także napiszcie, co mogłoby pomóc, żeby pani wiedźma nie niszczyła nam więcej Smilelandii i żebyśmy mogli ją na spokojnie odbudować, albo żeby ona nam go, yy, odbudowała tą całą wioskę. Także czekam na wasze komentarze, no i się z wami żegnam. Widzimy się jutro. Pamiętajcie, że odcinki są codziennie. Nie zapomnijcie wbić na mojego Instagrama, na mój drugi kanał na YouTubie. Wszystkie linki oczywiście macie w opisie, także wbijajcie. A, a teraz się z wami żegnam. Także słuchajcie, yy, pozostawiam was w takiej nieświadomości, co wiedźma zrobi dalej. Ja, ja, ja też nie wiem, także trzymajcie się i do jutra.